Tarotowy Kącik Amelii. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka i zapraszam na horoskop na kwiecień. Zrobimy, kochani, krzyż celtycki i, i sprawdzimy Waszą sytuację w tym miesiącu. Wasze nastawienie do tej sprawy, jak wygląda ta sytuacja, jaki jest rezultat, jakie czynniki zewnętrzne. Zobaczymy. Najpierw sprawdzimy główną energię. Wszystkie osoby spod znaku byka. Sprawdzimy, kochani. Główny temat na miesiąc kwiecień. Waszą sytuację w tym miesiącu, przeszkody, Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość w tej sytuacji, najbliższa przyszłość, Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy i rezultat. Zapytamy też o przesłanie. O, przepraszam. I sprawdzamy. Miesiąc kwiecień dla wszystkich osób spod znaku byka. Rozkwit. Pięknie. Zrealizowane projekty, właściwy czas, żniwa, świętowanie. No pięknie, rozkwit. Projekty będą się realizować i teraz jest właściwy czas, żeby zbierać po prostu żniwa. Hmm. Możecie świętować. Przepiękną energię macie, drogie byki. Sprawdzimy Waszą sytuację. Siódemka pentakli. Na coś się doczekaliście. To jest sukces, dosłownie. Byliście bardzo cierpliwi, bardzo nad czymś pracowaliście, długo nad czymś pracowaliście i teraz można powiedzieć, że w kwietniu będzie ta ciężka praca, też jak najbardziej, Wam się po prostu opłaci. Tu jest duży też wzrost. Tu jest, przy tej karcie to słuchajcie, ja Wam może ją pokażę. Tutaj jest taka energia, że mm, tak jakby byliście w jakimś, <clears throat> w jakimś projekcie, w czymś, czym się zajmowaliście, bardziej tak jakby ciałem, a duszą jeszcze nie. Czyli ciało to na przykład wykonywało, robiliście to, być może coś, jakiś projekt, czegoś się uczyliście, a teraz w kwietniu dołączy do tego dusza. Cierpliwie czekaliście, aż to wszystko się po prostu połączy. Mam nadzieję, że to jest dla was, że to jest dla Was takie zrozumiałe, że to jest, że to ma sens. Jak z kimś rezonuje, to pewnie tak. A teraz po prostu jesteście w tym cali, w tym projekcie, w tym, czym się zajmujecie, w jakkolwiek wasza sytuacja życiowa wygląda. Tak jakby to się opłacało, że teraz czujecie się w peł- taką pełnię. No, super.
Królowa mieczy i siła. I tutaj, słuchajcie, jak wyłożyłam te karty, to poczułam, że będziecie tego projektu bronić. Będziecie chronić. Tutaj jest siła Królowa Mieczy, czyli już teraz wiecie, że chcecie się tym zajmować, że chcecie to robić, że to jest dla Was ważne, że to jest dla Was istotne. Będziecie, jeżeli ktoś na przykład będzie chciał Was tak wytrącić z równowagi, albo powiedzieć, coś się na przykład wtrącić, nie wiem, cokolwiek, że może jednak się tym nie zajmuj, jakkolwiek, będziecie, będziecie ten pomysł bronić. Super. Jakie przeszkody? Piątka mieczy. No właśnie, to jest tak jakby albo są osoby, albo osoba, która ma odmienne zdanie na ten temat. Tutaj też jest y, taka energia, że mm, ktoś Was może na przykład y, tak wciągnąć w taką, w taką potyczkę słowną, w taką dyskusję, y, która do niczego nie będzie prowadzić. Czyli ktoś na przykład będzie chciał Wam pokazać lub udowodnić, że słuchaj, może jednak nie, że źle robi, że to nie jest dobry pomysł, że może jednak powinna się gdzieś indziej albo coś innego. Ale to jest dosłownie taka energia, że to do niczego nie prowadzi, czyli ktoś nie będzie miał, to nie jest taka krytyka konstruktywna, że ktoś będzie miał na przykład takie argumenty, będzie Wam mówił wprost, słuchaj, to, to może nie, ale to, to tak, ponieważ tak, tak i tak to wygląda. Tylko takie gadanie dla samego gadania, takie podcinanie Wam skrzydeł, żeby tylko Wam podciąć skrzydła. O, coś takiego. I to jest na przeszkodzie. <clears throat> Czwórka, y, przepraszam, czwórka buław paź pentakli. Słuchajcie, taka zapytałam jest, jaka jest rada na tą przeszkodę, to yy, no nie wiem, jak chcecie, to skorzystajcie, ale tutaj karty mówią o tym, żeby, żebyście powiedzieli, żeby ta osoba zajęła się swoim życiem. Dosłownie, po prostu. Nie złośliwie, tylko żeby ktoś przekierował tą uwagę, tą, te słowa, tą krytykę, cokolwiek, tą, tą opinię, tą ocenę na swoje życie. Okej. Wasze myśli? Śmierć, no duża transformacja, duża zmiana też, nowy początek. To jest, kończy się cykl jeden i zaczyna się dla Was drugi, bo tutaj są teraz czasy żniw. Tylko tutaj u, u byka pokazuje się, że Wy w coś zainwestowaliście, wkładaliście swoją pracę. Być może też właśnie czekaliście, aż tak poczujecie właśnie, tak jak ja tutaj mówiłam, taką pełnię z tym, że to zwycięstwo to jest w Was, że Wy przezwyciężyliście siebie, że teraz czujecie się po prostu taką, taką, taką pełnię, ale w sobie czujecie, że jesteście we właściwym miejscu i zajmujecie się tym, czym chcielibyście się zajmować. Ta zmiana jest w Was. To jest taka duża zmiana w podejściu na przykład do tego projektu.
Jest dziewięć mieczy, dziesięć buław i tu jest dwójka pentakli. Jeszcze może być tak, bo to są wasze myśli, że jeszcze czasami będą te myśli wracały, że y, czy to nie jest y, dla mnie za dużo, czy to nie jest dla mnie zbyt obciążające, czy ja sobie, na, czy ja sobie z tym dam radę, czy to jest, y, czy to nie jest tak, że w połowie na przykład stwierdzę, że jednak nie, że to jest y, za trudne. Dwójka pentakli, jeszcze będą wracały takie myśli. Ta, myślę, że to jest cały czas proces, jesteście cały czas w takim procesie tej transformacji, tej zmiany, więc jeszcze czasami takie wątpliwości będą przychodzić właśnie, czy, czy nie wzięłam za, na siebie za dużo, czy to jest, czy na pewno, czy na pewno to jest ta pełnia. Jeszcze takie myśli będą, czyli tutaj cały czas proces zmian. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Trójka buław. Myślę, że tutaj zobaczyliście w jakiś sposób, nie wiem, oglądaliście na przykład kogoś albo mieliście styczność z takimi osobami, które zajmują się tym i, i osiągają sukces. Dosłownie. I to było dla Was takie wspierające i to było, to było dla Was pomocne, że skoro inni to robią i, i, i czerpią z tego radość i im się to udaje i po prostu i to wszystko gra, to, funk- to wszystko funkcjonuje, to znaczy, że ja też mogę. To znaczy, że ja też po prostu mogę się w tym odnaleźć, bo, bo chciałbym. Po prostu taka, tak jakby właśnie doświadczenia innych ludzi, takie podglądanie troszkę pomogło Wam. As pentakli, trójka mieczy, trójka kielichów. Być może takie rozmowy też z tymi os- różnymi osobami, które już się tym zajmują. Jest as pentakli, jest trójka mieczy, trójka kielichów. I to, to wygląda na to, że to, to są... Te osoby Wam też na przykład mówiły, że <clears throat> słuchaj, no ja też ponosiłam jakieś porażki. Być może na początku było mi trudno. Może też miałam takie myśli, żeby się poddać, żeby, żeby tego nie robić, że, że czasami miałam wrażenie, że jednak nie dam rady. Tak jakby ktoś, kto właśnie był z wami szczery, czyli powiedział wam, jak to faktycznie wygląda, jak w początku, to jak się zaczyna, jak, co się wtedy czuje. Dosłownie. I to było dla was takie inspirujące i to wam dało taką siłę do tego, żeby spróbować, żeby zdać sobie być może sprawę z tego, że to, że innym się tak teraz udaje i to po prostu z zewnątrz właśnie wygląda tak super, to nie znaczy, że jak się w to zagłębicie, to, to, że, to, że to jest takie różowe na co dzień, że po prostu, że to ktoś może też ma czasami dosyć, to czasami też nie czuje tej pełni. Właśnie taka szczerość, to was tak zainspirowało do tego, żeby spróbować i rozpocząć to. Żeby tak jakby rozpocząć też, bo tutaj też może być taka energia, że wy to rozpoczęliście już jakiś czas temu, ale żeby tak wejść w to na sto procent. O. Teraźniejszość. Szóstka buław.
Będziecie popularni, będziecie tak być może wejdziecie w taką rolę też trochę nauczyciela dla innych, którzy są jeszcze na innym etapie niż wy. Czyli na przykład będziecie tak pomiędzy tymi osobami, które już są w tym daleko, za bardzo zaangażowani i osiągnęli już coś, a pomiędzy tymi osobami, które dopiero co zaczynają, które są gdzieś na początku drogi. Taką tutaj rolę złapiecie, wiecie, kochane byki. No, dosłownie tak się pokazuje, w takiej roli będziecie, czyli z jednej strony będziecie czerpać od tych osób tą inspirację i motywację i też będziecie wzmacniać siebie, ale też będziecie inspiracją dla innych osób. I taką po prostu, że ktoś będzie na przykład patrzył na was i będzie mówił, no daje radę, zrobiła to, udało jej się, po prostu jest bardzo silna, taka popularne będziecie lub popularni będziecie. Jest ósemka mieczy, rycerz pentakli, as kielichów i królowa pentakli. I tutaj jest taka, taka energia dosłownie, że nie będziecie wiedzieć na przykład też do, do, do końca, dlaczego, dlaczego jesteście tacy popularni i dlaczego ktoś na przykład patrząc na was to wypowiada się w takich superlaty-, superlatywach i taką, taką dumę nawet czuje. Być może tutaj też jest właśnie taka energia, że ktoś będzie wam tak dumny, że może z wami porozmawiać, może was poznać, coś takiego. I nie będziecie wiedzieć dlaczego. Jest rycerz pentakli, to jest taka energia, robię swoje, po prostu jestem sobą, robię swoje. A z kielichów Królowa Pentakli mówi o tym, że mocno was to umocni, znaczy mocno was to umocni, po prostu was to umocni, doda wam to sił, to jest na, y, mm, pomoże wam na waszą miłość własną, żeby na siebie spojrzeć inaczej, żeby po prostu patrząc na siebie widzieć y, siebie dosłownie oczyma tymi, tymi osobami, którzy właśnie na, na was patrzą, żeby, żeby nie patrzeć tylko pr-, przez pryzmat tego, tej dziesiątki buław i tej dziewiątki mieczy, czyli tych zmartwień, że jestem tym obciążona i pewnie nie dam rady, tylko tym, jak daleko zaszłyście, jak daleko zaszliście, że te osoby właśnie na was tak w ten sposób patrzą i wy, żeby spojrzeć tymi oczami tej osoby, nie swoimi, na siebie. No, podniesie wam się ta miłość własna, taka, taka wartość siebie, pewność siebie, mocno podskoczy do góry. Tak czuj-, poczujecie, że faktycznie jesteście daleko i zrobiłyście to. Hmm? Najbliższa przyszłość. Coś tak troszkę stanie w miejscu. Wszechświat to tak troszkę zahamuje, bo tutaj jest dużo zachwytu, dużo takiej właśnie miłości własnej i, i super. I tak to, troszkę tak to być może w najbliższej przyszłości stanie w miejscu, ale tak ma być. W środku jest karta gwiazdy. Tak ma być, dosłownie, słuchajcie, tutaj jest inna energia, tu jest karta gwiazdy, tu jest inna energia. Jest wisielec i jest piątka kielichów, czyli być może nawet w was się pojawi taka myśl, że a jednak nie, a jednak, a jednak to tak gdzieś się zaczęło i, i stanęło w miejscu, czyli mm, Czyli jednak to nie jest ta, ta dobra strona, lub nie jestem aż tak bardzo zaangażowany, lub nie jestem aż tak aż dobry w tym, w tym, co robię, aż tak nie jest tak, jak myślałem. Jest taka energia, ale tu jest, jest karta gwiazdy w środku, czyli albo to jest jakiś test, albo tak ma być. Bo, bo ta pierwsza karta to jest wisielec, czyli tutaj, drogie byki, jest taka energia, żeby spojrzeć na coś od innej strony. Dlatego to zatrzymanie. Nie dlatego, że to się ma nie udać, tylko dlatego, żeby spojrzeć po prostu od innej strony, tak jakby, żeby stanąć z boku i spojrzeć na tą sytuację, na siebie, na to, na ten projekt, żeby dosłownie, żeby dostrzec coś, co jakbyście szli tą drogą zachwytu, tej właśnie, tej pewności siebie, moglibyście to przeoczyć. A to jest ważne, żeby właśnie zatrzymać się, żeby poczuć, że możecie to na przykład stracić, że już tak daleko zaszliście, a jednak jest coś, ale to jest po to, żeby spojrzeć na to od innej strony. Jest paź kielichów i jest cesarzowa. Tutaj też jest taka energia, żeby, że słuchajcie, no tak się pokazuje, że, że być może to zatrzymanie jest po to, żeby dostrzec kogoś, kto, kto, kto chce się z wami skontaktować, kto po prostu chce wam się pokazać, że jest. To jest ktoś taki albo bardzo nieśmiały, albo to jest ktoś, kogo w ogóle nie znacie i moglibyście po prostu bardzo specyficznie, moglibyście przeoczyć, o, zajęcie tym projektem, tym swoim życiem, tym, co robicie, po prostu jesteście zajęci. A tutaj jest tak jakby wszechświat was tak specjalnie zahamował, żeby raz, żeby spojrzeć na to od innej strony, ale właśnie, żeby tak jakby na kogoś zaczekać. Nie wiem, czy wam to coś mówi, no mam nadzieję, że tak. No, ale że jest jakaś, dostaniecie jakąś wiadomość, czy informację, czy jakąś po prostu, czy z urzędu, czy ktoś się do was odezwie, że to będzie bardzo miłe, ale inaczej byście na to nie zwrócili uwagi. A to będzie ważne, jest cesarzowa i rydwan i to będzie ważne odnośnie waszej przyszłości. Mhm. Po prostu tak tajemniczo, ale tak się pokazuje, no dosłownie. A, a inaczej to gdyby tego, gdybyście na przykład tego nie dostrzegli, to, to jest taki jakiś tutaj, nie wiem, tak się pokazuje taka energia takiej tęsknoty, braku, żalu. Trudno mi jest powiedzieć, słuchajcie, bardzo tajemniczo. Yy, czyli po prostu jeżeli to z wami zarezonuje, to wam po prostu się pokaże. Czyli to jest na przykład, nie wiem, jakiś daleka przyjaciółka, daleki krewny, ktoś, z kim na przykład, nie wiem, zerwaliście kontakt i ta, ta osoba chce z wami porozmawiać, chce się spotkać i bo to jest, jest ta piątka pentakli i księżyc, czyli ktoś o was myśli, ktoś o was, za wami tęskni i po prostu dlatego też ten świat tak, wszechświat tak po prostu wcisnął ten przycisk stop, żebyście mogli dostrzec tą osobę z jakiegoś powodu, słuchajcie. Ok, wasze nastawienie. Cesarz. No teraz to jesteście, czujecie, że jesteście kimś ważnym we własnym świecie. Nastawienie takie macie, że to wy kierujecie swoim życiem, to wy bierzecie odpowiedzialność za wszystkie swoje decyzje. No i jest teraz faktycznie ten czas żniw. Rozkwitacie. To jest przepiękna energia. Naprawdę, rozkwitacie.
Czujecie taką swoją moc też. Paź buław, królowa kielichów. No. I to też jest taka energia, że y, y, macie na tyle, będziecie mieć siły, na tyle energii takiej twórczej, takich sił witalnych będziecie mieć bardzo dużo, że możecie też podarować komuś. Dosłownie tutaj będzie, czyli będzie y, na tyle właśnie macie tego, tej sił witalnych, tej energii, że my możecie się spotkać z innymi ludźmi, możecie się na przykład zaangażować w jakieś sprawy, które was nie do końca dotyczą, ale jednak możecie na przykład ulegać, znaczy udzielać wsparcia, rozmów, zaangażować się emocjonalnie w coś, bo tyle będziecie mieć tego, tej, tej energii, tych sił witalnych w sobie. No. Że możecie jeszcze tak jakby później, jak już tutaj ten projekt, to, co, to o czym ja tutaj mówię, już tak jakby będzie osadzone, już wiecie, że jesteście w pełni na sto procent w tym, czyli będziecie się mogli teraz zająć na przykład jeszcze czymś. Super. A czynniki zewnętrzne? Kochankowie. No jest ktoś, komu y, was brakuje. Kto was myśli, tęskni, marzy. Hmm? No jest. Jak tylko ta osoba dostałaby zielone światło, to by się ujawniła bardziej. To jest ktoś, kto tak jakby czeka na was, aż, się, aż będzie luka i ta osoba się będzie mogła wślizgnąć. Tak energetycznie na przykład, że chociaż troszeczkę będzie przy przestrzeni i tutaj się pokazuje, słuchajcie, dla byka, że to jest ktoś, ktoś, komu na przykład teraz wpadniecie w oko, spodobacie się, albo ktoś, kto już wcześniej gdzieś się tak kręcił koło was, no. To może być ktoś, kto już ma swój świat, jest ta dziesiątka pentakli, poukładany, a jednak no, chce się z wami spotkać, chce mm, romansu z wami być może. Może być tutaj też mag i siódemka kielichów, że to jest, to jest ktoś, kto mm, na przykład, jeżeli mieliście już kontakt wcześniej, to to jest osoba, która szukała was w innych. Czyli na przykład kiedyś się znaliście, coś tam nie wyszło, nawet jeżeli to był romans właśnie i teraz ta osoba poznaje innych ludzi i szuka w tych innych osobach was. No, z takim skutkiem, że ciągle tak jakby wraca do was. Nadzieje lub obawy, as mieczy. Nadzieję, że teraz już wiecie po prostu ym, o sobie wszystko, o swoich słabych stronach, o swoich mocnych stronach, o, o, o tym, jak to wszystko wygląda, że po prostu znacie prawdę. Teraz, że teraz już, już was życie nie zaskoczy, już wy sami siebie nie zaskoczycie, że teraz jest tak, jak ma być.
Że nie będzie więcej wyzwań w waszym życiu, taką macie nadzieję. Po prostu takie wyzwania. Jest ten diabeł, czyli nie wiem, jakieś słabości wasze, albo ktoś, kto jest waszą słabością. O, że już takich, że takich sytuacji nie będzie. Trójka pentakli, że teraz poukładany świat, czysty, klarowny, wiadomo kto, z kim, dlaczego i jak. Taką macie nadzieję. Ja wam nie powiem, czy to się spełni, czy nie. Zobacz, zobaczycie, ale taka jest nadzieja tutaj. Rezultat. Dziewiątka kielichów. Taki będziecie mieć miesiąc. Pełne zadowolenie, pełna satysfakcja, radość, przyjemność i taka duma z siebie. Z, z siebie, że pokonaliście po prostu jakieś trudności, coś zrobiliście, że jesteście teraz właśnie w pełni na sto procent w czymś, dosłownie. W takiej energii będziecie w kwietniu. I będziecie w to bardzo zaangażowani, bardzo, bardzo, tak jakby dopie-, do, dopięliście po prostu swego. Ale jest kapłanka i król mieczy i tutaj jest, ym, albo będzie was pchało już, żeby się zająć czymś innym, albo coś wyskoczy, coś, co po prostu będzie dla was też takie intrygujące, bo tutaj tak jakby by po prostu dopiął jeden projekt na ostatni guzik, zamknął i już intuicyjnie, intuicyjnie będziecie czuć, że jest coś, czym byście się teraz zajęli, zainteresowali. Hmm? Sprawiedliwość, ale dosłownie to jest jeden projekt, który będzie całkowicie zakończony. Projekt, cykl, dosłownie czas żniw. Rada dla Was na kwiecień. To jest rada odnośnie, słuchajcie, ja bym powiedziała w tej sytuacji, że tutaj ym, nie ma się co, jeżeli to z Wami nie rezonuje, to po prostu nie, nie przejmujcie tego, bo tutaj jest taka rada, że nie ma się co oszukiwać, że, że ta osoba, mimo że nawet jeżeli jest zajęta i tu jest romans, tak jak mówiłam, cała ta historia, jakkolwiek moralnie to być może brzmi nie, nie za ciekawie, to że nie ma co tak jakby udawać przed sobą, że jest, to jest ktoś, kto jest wam, jest wam obojętny, że już jesteście, że już się pożegnaliście, pożegnałyście, że odeszliście, że po prostu, że tak jakby to nie jest czas, żeby same, samego siebie oszukiwać w tej kwestii. Jest ósemka buław i królowa buław. To mówi o tym, że tak jakby, że to jest na tyle ktoś dla Was interesujący, ciekawy, że, no, że spotkalibyście się chętnie, że porozmawiali, że po prostu te, że ta komunikacja Wam dużo daje, że ta interakcja z tą osobą też jest dla Was bardzo ciekawa, więc po prostu to nie jest czas, żeby, że mówię, żeby mówić, żeby, że tak nie jest. Nawet jeżeli to brzmi naprawdę dobrze. Jestem od tego wolna, jestem od tego wolny, pożegnałem i w ogóle. Ale wygląda na to, że, że nie do końca. Skoro się ta, ten ktoś energetycznie pojawia i tak jak jest taka rada, żeby po prostu tego nie robić. Dla własnego dobra pewnie. Ale żeby tak nie robić. Dlatego tak mówiłam, jak nie czujecie, nie przyjmujcie.
As buław, nie? Dwójka kielichów. No właśnie, widzicie, zobaczcie, drogie byki. Dlatego właśnie nie ma co udawać, że tego nie ma, bo to jest. Ta pasja, ta chemia, ta namiętność, po prostu to pomiędzy wami jest wciąż. Mhm. Też pięknie to wygląda. Jakie przesłanie dla was na kwiecień? Szacunek. Szacunek do siebie, szacunek do kogoś. Wy, ktoś was będzie szanował. Po prostu ja już was z tym zostawiam. Szacunek. Taka jest dodatkowa informacja, takie jest przesłanie dla was na kwiecień. Drogie byki, bardzo ciekawe to czytanie. To jest nagranie, ja to podkreślam właśnie, więc można sobie je przesłuchiwać w ciągu kwietnia. Kwiecień się dopiero ma zacząć. Kilkakrotnie, bo tam będą się, będą się zmieniać energie, perspektywa się wasza będzie zmieniać, więc ja bym tylko zachęcała, żeby przesłuchiwać kilka razy. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, dajcie mi znać. Jestem tutaj dla Was. Będziemy sprawdzać, co Wam w duszy gra. Udanego kwietnia i wszystkiego dobrego.